Elo, siema, z tej strony Barti-Play-Games, a to drugi odcinek z FIFA 15. Okej, z kariery menadżera. Z kariery menadżera Arsenalem, drugi odcinek, no. I wszystko. Dziś, jak obiecałem w tam poprzednim odcinku, zagram sobie bardzo ważny mecz, czyli finał Community Shield, czy ta. Dobra, już tego nie będę mówił. Community Shield, czy jakoś tak. Naszym przeciwnikiem jest Manchester City. No i Arsenal i Manchester City są to bardzo dwa równe kluby, ale moim zdaniem najlepszy finał Community Shield by był właśnie pomiędzy Manchesterem City a Manchesterem United. A Team Cup pomiędzy na przykład Arsenalem i Chelsea. No i właśnie takie mecze są chyba najlepsze w Premier League, moim zdaniem. I dlatego je warto oglądać, bo są to derby. No. Dobra, od razu ustalam skład na to. Na meczyk. Jest to bardzo ważny mecz. Dobra, Diaby wchodzi do pierwszego składu, Welbeck schodzi. Albo nie, Welbeck wejdzie, ale to nie. Ospina, okej. Walcotta nie. Walcotta nie zmieniać. Lewy obrońca mam jakiegoś? Na zmianę mam Monreal, ale jest słabszy. Dobra, Ramsey, Giroud, Ozil, okej. Myślę, że skład bardzo dobry. Aha, jeszcze nie. Formację jakąś fajnie. Fajna uwaga. Jaką by tu wziąć formację? Formację. Kuźwa, Ozil. Tak. Napastnicy, Ozil. Pomocniki, czyli Cazorla i Sanchez. Tutaj Ramsey. Nie mam drugiego napastnika. Tak chyba by było najlepiej. Jak jest?
Jest właśnie tak, okej. Dobra. Community Shield. Zaczynamy. I kończymy. Meczyk, zagraj klasyczny. Dobra. Stój, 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 stój. Domowy i też ten domowy też. Gramy na Wembley. Mauritius domyślna. 17. Ale fajnie będzie się grało. Ale nie. Normalna i powiedzmy, niech już jest noc. O! I to jest zarąbiste. Można grać jeszcze zarządzaniem zespołem. Aha, nic. Nie ma. Graj. Dobra. Jakiś tam pominiemy to sobie. Dobra. Zaczynamy mecz. Community Shield. Arsenal i Manchester City. Na Wembley. Aha, jeszcze sędzia tego spotkania. No, oj, nie podanie. Dobra. Cazorla. Dobra, która przy piłce, ależ zwód. Już się nie da, dobra. Silva, Silva. Silva w pole karne. Nie ma, nie weszło w pole karne, sorry. Ozil, Ozil. Tak masz, ależ piękne wypuszczenie. Wilshere, Wilshere, Wilshere. Dośrodkowuje. Ależ trochę był nieustawiony Giroud, ale znów przejęcie. Manchester City, ale faul odgwizdany. Dobra, Kompany wykonuje rzut wolny dla Manchesteru. Krótko podają. I czy będzie przejęcie przez Arsenal? Trzeba przejąć. Kurde. Dobra. Nie ma co on. Jeszcze taka mała informacja. Intro do FIFA zostanie usunięte, bo to gówno jakieś. Normalne intro będzie po tym filmikiem. Tak, teraz mogę wypuścić go. Aj, za mocno go wypuściłem.
Dobra, kogo podać tutaj tego pana? A strzelę sobie z dystansu. Gówno nie strzał. To bardziej przypominało pierdolnięcie. Okej. Sanchez, Clichy, Turem. Dobrze, Cazorla. Teraz tylko odebrać piłkę i kontra, bo wciąż jest 0-0. Kurde. Wciąż jest 0-0. No nie. Auć. Na szczęście, że nie rożny. A i tak podają mi, mogą dośrodkować. Nie no, fatalny błąd. Dobre. Ale rzut rożny. Bo by nie podali. Ja już tutaj będę blokował. A, nic z tego nie będzie. Albo... Nie, nic z tego raczej nie będzie. Nie ma się czego obawiać. Albo teraz jest. Ło, poszła piłka. Dobrze. Podanie Mertesacker. Wypuszczenie Cazorla. Cazorla. Podanie. Ależ piękny faul! No co to było? Sfaulowali mi Sancheza. Jeszcze co? Żółta kartka. Minimalnie powinno za to być. Dobre, właśnie. Tak chciałem wypuścić. Ach, ten strzał. Ali, poszła rzut rożny. Ja co? Rzut rożny, nie rozumiem. Jak to możliwe? Kurde, błąd. Clichy przy piłce. Dobrze, Mertesacker. Teraz powrót. Nie było faulu. Sam się przerzucił w piłkę było, no. Czy czerwoną kartkę mu może dano. Chociaż sprawiedliwie. Właśnie z tego murku odejdźcie, bo to nie ma sensu, bo i tak poda. Dobra. Kurde. Kiwają. Zbyt dużo. Ale wciąż jest 0-0. Kurde.
Dobra, poczekam, niech się ktoś pokaże na wypuszczenie. Jest akcja sam na sam. Ależ pięknie! Teraz tylko, teraz tylko! Kurde, zwód źle zrobiłem. Zwód źle zrobiony, ale teraz ich błąd. Dobrze, podanie do bramkarza, jest czas jeszcze. Dopiero mija pierwsza połowa. Okej. Okay. Bramkarzem rajdu. Dobra, wypuszczenie! Wypuszczenie! Kurde. Już taka akcja się zapowiadała. Ile? 5 minut? O, fajnie, dużo. Ale dobrze, dobrze. Teraz Alexis Sanchez! Olivier Giroud! Olivier Giroud! Faul! No, taka sytuacja. No, Giroud jest powolny. Chyba kupię sobie Dybalę. A jak to w meczu była to świetna akcja, ale okej. Chyba teraz się zmieni i wejdzie Bellerin czy jakoś tak. Wtedy Welbeck nie. Ospina. Ospina może w 75 minucie wejść. No okej. Dobrze, strzał! Już tak z dystansu, bo nie było gdzie zagrać. Wciąż 0-0. Kurde. Problem z tym Manchesterem niesamowity. Ale sam się położył, bo się nie bał. Dobre, dobre. Ależ pięknie. Ależ pięknie, faul! Moja piłka, no nie, no co to za chamstwo. Jeszcze może dla nich rzut wolny. Jaki lol, żal. EA Sports. Ale dobrze, teraz dobrze, teraz dobrze. Show! Kurde. Ale zapowiadało się dobrze. No teraz przejęcie. Chłopaki, panowie. Co wy? I będzie gol. A nie, chociaż mi się by wydawało, że wybiją trochę ręką. To mi się chyba wydawało, albo to tylko błąd Fify. Faul był. No jaki żal. Dobra, strzelać? Nie opłaca się.
Tak! A, dobra akcja, ale strzał fatalny. Bliżej lepiej strzelić, chociaż tak to bym mógł już strzelać dawno, ale okej. Kurde, jaki błąd! Nigdy nie podaje się do środka, jak jest się w polu. Na skrzydle. Jak jest się na prawie w swoim polu karnym. Dobra, teraz Wright z piłką. Aj, dośrodkowanie! Strzał! Ale ładnie, dobrze to zrobili. Dobrze to zrobił Giroud. Już trochę wykończenia. Nie no, dobrze zrobił. Ale bramkarz jest lepszy. I tak zaskoczenie, że nie broni w Manchesterze Hart. Powinien bronić. Fatalny błąd. Ale również fatalny błąd Aguero. Po co on się cofnął? Miałby już prawie sam na sam akcję. Po prostu to zwalił albo nie zwalił. Jezu, Szczęsny! Uratowałeś nam dupę. Okej. Kurde, Marian. Szczęsny. Broni dziś jak najęty. Dobra, fajnie podaje za siebie, ale okej. Dobrze, podaj! Jeszcze z tego akcja będzie. Kurde! Aleluja. Ale wyskoczył. Dobra, jest miejsce na akcję. Jest miejsce! Wypuść, wypuść! Pia, już! Jak gola nie ma, jak piłka była w bramce, zobacz. Ale jak nie było gola? Trochę był spalony, już nie będę mówił, że nie. Ale jakim cudem ta piłka nie wpadła? Jeszcze. Jezusie. I co, może jeszcze żółtą kartkę wziąć? No. Haha! No chyba cię straszy sędzia. <laughs> Dobrze, że to jest finał, chociaż ostatni mecz. Dobra, nie wpuszczam już Ospiny. Jest za późno. Była jedna zmiana. Nie chcę więcej zmian. Ale będzie dogrywka. Być może Ospina wejdzie, albo nie. Nie! Co? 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 Rzut karny. Co?
Co? Co? Nie no, 85 minuta. Jeśli teraz trafi, to ja się wkurzę. Kurde. Mocno! Kuźwa. Kurde, trafił. 1-0. Emocje dla kibiców Manchesteru do samego końca. Ale Arsenal! Nie no dobra, nie można się podawać. Gra do końca. Może jeszcze strzelimy. Kibice, nie załamujcie się. Jeszcze może wszystko się zdarzyć. Zobaczcie, teraz akcja. Akcja. Teraz jest akcja. Faul. Dobra, sorry, ale muszę to zrobić. Sorka. Nie muszę to zrobić. Dobra. Okej. Nie, głównie niedokładność podań i krycie. Sorry, sorry, ale muszę to zrobić. Sorka, muszę to zrobić. Dotkliwość to takie. To... Nie no, ja muszę to zrobić. Przepraszam wszystkich. Sorka, ale muszę to zrobić. To jest niewyobrażalne, a plus mam czerwoną kartkę, no to... No tak, Manchester wygrał, no sorka. Nie no, czasem porażki się zdarzają. Ale uwaga, co on zrobił? Mam 5 minut doliczone. Podaj żeż wreszcie! O nie, oni to będą specjalnie robić, ale okej. Dobra, musi być gol. Faul! Sędzio! Wreszcie! I to może być głównie. Ja! Jak tego nie ma? Nie! Jakim cudem? Tego karnego moim zdaniem nie powinno być. Ale sędzia jak postąpi, to potem są konsekwencje. No.
Ja przywracam na normalne. No, potem są konsekwencje, czy fauluje, ale moim zdaniem nie było faulu. I oni będą się teraz cieszyć, Manchester. No kurczę. Dobra. Jeśli chodzi o jakieś transferki, chętnie bym kupił bramkarza. W tym... Aha, spoko. W tym DG. De Gea, De Gea. Albo nie, Szczęsny bardzo dobry broń. Ten skład mi się bardzo podoba. Dobra, dziś zrobimy... Aha, dziś sorka, zrobiliśmy krótki odcinek, ale myślę, że wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej takich odcinków z FIFA, dawajcie łapki w górę, one motywują do nagrań. Jeśli chcecie być na bieżąco, czyli śledzić te filmy po kolei, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia, cześć, na razie.